Trzy.
Franek ma karpia.
Wypuszczamy dwa karpie. I jest polewanie, bo życiówka.
<laughs> Nie!
Patrzcie, jest wszystko w kadrze, jak coś to manewruj.
Tu mamy łowcę największego karpia.
O. Dobra.
Podaj wiadro. Pierwszy. Teraz ja, teraz ja. Dawaj to.
Nie.
Dawaj!
No.
Tylko nie we mnie!
Mamy życiówkę.
No.
Pokaż go, pokaż go. O, ho, ho, ho. Pokaż go do kamery, czekaj. Ja wezmę może w ręce.
Karp.
Dziewiątka.
Całuj go.
O!
Oj.
<laughs> Dobra, puszczaj go.
Wypuszczaj go.
Jeszcze buzi daj.
A gdzie ten drugi? A tu jest.
Poszedł. Teraz drugiego mojego, dawaj. Daj mu buziaczka. Dobrze. Pięknie, Franuś. Jaki odważny. Jo.
Mamy amura. Jest naprawdę fajny amurek. Patrzcie, jaki amur. Kurde, fajna rybka. Japończyk. Ja pierdzielę. Taka fajna rybka. Jezu, w końcu.
O.
Wypuszczaj torpedę.
Zarąbista. Naprawdę. Patrzcie, jaki w ogóle łeb ma dziwny.
Mów głośniej może trochę.
Patrzcie, jaki łeb ma w ogóle. Dziwny taki łeb, taki jakby zaraz miał w siebie się wrąbać.
Pokaż go przodem tutaj.
Idealnie. <laughs>
Idealnie na matę. Ale taki grubasek z niego trochę.
No jest grubasek i ma łeb taki, jakby zaraz miał w ciebie się wrąbać. W ogóle to jest ładna ryba.
Dobra, puszczaj go, Franek, weź tą matę, żeby było widać. Wypuszczanie. Pogłaszcz go jeszcze.
Jak tam?
No amur, no.
Nie karpi.
Weź tą matę, bo nie widać.
Weź taki jeszcze. Taka torpeda. Wow!
Poszło.
Jest!
Szymon zadowolony.
Mamy to!
Zadowolony.
Mamy to.
Ej, będziesz miał miniaturkę chyba teraz, nie?
O!
Franuś, poka klapensy.
Nie.
Ale drip, drip.
Karpik? Kurde. Sam go
A to też dodasz do vloga to rzucamy?
Tak, tak.
O nie, już się plącze. No nie.
No widzicie, on tylko do maty chce, on chce w macie. A ja chcę go w wodzie. Co to? Ale jaki ładny, on taki czarny jest fajny.
Ja nie mogę. Zaplątało mi się. Znowu.
<laughs> Nie no. Dobra. Chodź już do wody. To takie ładne, trzeba ładne zdjęcie. Karpik, uspokój się, ładne zdjęcie. Chodź, trzeba zdjęcie zrobić.
No.
Ale taki czarny, ładny.
No, popłynął, jest.
Taki czarny.
Mamy moją już rybę siódmą. A mamy jeszcze nockę przed sobą, więc widzimy się przy kolejnej rybie, która będzie taka. Taka. Rybka, karpik, około 3 kg. Nieduży, ale fajne ma wzorki w ogóle na karku. Może zauważyć,
Czerwone oczy pod światło ma.
naćpany jakiś.
Naćpany. Ale taki czyściutki ogółem.
Zgadz, co się stało. Wygięła się w kołysajkę.
Kołysajka znowu się wygięła. Patrzcie, co Szymon w ogóle zrobił mi z kołyską. Co za dziad.
Mówię, żebym zaspało. Dobra. Karpik taki.
No i bierzemy go, wypuszczamy.
No będziemy go wypuszczać.
Tak wygląda zadowolony wędkarz. Jakby chciał mnie zabić. Oczywiście ciul mi musiał ukraść, dziad jeden. Rybę.
Sami dałeś poholować.
No dałem ci poholować, no.
O. Prawie mi wpadł do wody.
Poza tym ty to zaciąłeś.
No ja się to wydać.
To uznaję zasadę, że już twoja, nie?
Nie. No, uspokój się.
No amur normalnie, <laughs> patrz.
No idź, do góry.
No ty ryby nie umiesz wypuszczać.
No nie.
Kurczę, zahaczył się.
Kolejny auto.
Czekajcie, wypniemy go. Akcja, reakcja. Wypinaj go jakoś.
O, się
Bo tak się czasami zdarza. Te kości mają takie chropowate. I się czasami whaczy w podbierak. No. Na szczęście nie jakoś bardzo. Ale czasami dużo dziurek z tego podbieraka, po prostu oczek wchodzi w tą płetwę.
Najgorzej się plącze taki podbierak niegumowany. Weź mnie świeć tak. Nie widzę już.
Szymon? Świecę ci telefonem. Wypuszczanie go z ręki.
Mam go w dupie, niech zdechnie.
Się whaczył ogólnie drugi raz.
Nie da się już sobie karpia. Ja chcę jesiotra, nie chcę karpia. Chcę jesiotra, amura, to są fajne ryby.
Uuu.
Jesiotr, amur to jest fajna ryba, nie jakiś karp.
Dobra, brzuszek i do kolejnej rybki. Tu.